2 dni na plaży Kalamaki. Było fantastycznie, aczkolwiek przyszedł jakiś lokals, który tutaj zrobił część urządzeń, jakieś ławki i tak dalej i powyrzucał po prostu <laughs> wszystkich kamperowców. Groził policją. W związku z tym stwierdziłam, że ja się też wyniosę. I właśnie uznałam, że pojadę na tą plażę, która jest w głąb, dostępna głównie dla jeepów. No i zobaczymy. Słyszałam, że da się dojechać nie jeepem, tylko moim samochodem, więc możliwe, że jest to sprawa przesadzona. Plaża jest kamienista, nie będzie na niej wody, przeciwnie do tego, co jest tutaj na plaży Kalamaki. Ale podobno nie ma ludzi i będzie fantastycznie i będzie internet, bo ja odłączona od internetu niestety jestem, a chciałabym troszeczkę popracować. Wczoraj, żeby móc pracować, musiałam pojechać do Koroni i po prostu siedziałam w restauracji na kawie i pracowałam. Także trzymajcie kciuki, żebym dojechała. Wyjeżdżam z miejsca, w którym jest kościółek. Tutaj też woda była dostępna. Podjechałam tutaj, porozmawiałam z Belgami, którzy tutaj się kręcą i też parę rzeczy ustaliliśmy. Oni się też zbierają stąd, bo jest teraz długi weekend i przyjadą później, jak skończy się długi weekend grecki. Co by dopiero wtedy sobie tutaj zostać, bo na tej plaży najprawdopodobniej Kalamaki wtedy będzie pusto. Także ja zrobię, bardzo możliwe, że zrobię podobnie, przynajmniej chociażby ze względu na to przyjadę, że jest tutaj woda. Tak, póki co wygląda ta droga. Myślę, że widoki będą bardzo ładne. Zresztą już widać, że są. A tutaj jest ten kościółek. Tutaj mieszkają dosyć, myślę, bogaci ludzie, ale część mieszkań jest na wynajem, z tego co słyszałam. Znaczy część domów w zasadzie. Oj, albo muszę teraz zapiąć pasy, albo będzie tak cały czas piszczeć. Także najprawdopodobniej, moment, wezmę o kierowca człowiek, więc muszę trochę zjechać.
Kalimera. No, na centymetry poszło, szczerze mówiąc. Ale się udało. Teraz zapnę pasy jeszcze. Oj, to nagranie nie będzie jakoś szczególnie ładne. Macham tą kamerą na lewo i na prawo. Ale będzie za to autentyczne. To była informacja, że na sprzedaż ta ruinka była razem pewnie z terenem. Chciałam nie przedłużać tego filmowania, ale droga jest tak cudowna, że nie mogę się po prostu powstrzymać, także bardzo mi przykro. Tutaj nawet jest jakiś drogowskaz, że Selitsa i my jedziemy na Selicę. Okej. Droga jest tak przecudowna, widoki są po prostu przepiękne. Jedziemy wzdłuż kotliny. Miałyśmy kotlinę z lewej strony, teraz mamy z prawej i taką przepaść. Zresztą tutaj może zobaczycie. Z przodu jest widoczne już morze, z kolei z tyłu przed chwilą też było morze, z boku, z lewej strony. W związku z tym wjeżdżamy w taki jakby cypel. Tu jest moja Iska, która sobie właśnie wygląda przez okno i zasłania nam możliwość, zasłania mi możliwość pokazania wam, jak to wygląda. Ale z przodu jest no, widok autentycznie na morze, no cudownie. Tak jakby wjeżdżamy na szczyt jakiś prawie, bo góry się skończyły, także zresztą tutaj z mapy widzę, że wjechałam na 300 metrów. Jestem na wysokości 300 metrów. W ciągu tych, nie wiem, może 3 kilometrów długości. Także widzicie, tu jest no bosko. Po prostu bosko. Szkoda, że na tamtej plaży nie będzie wody słodkiej, bo to już jakby była woda słodka, to ja chyba po prostu zrobiłabym zakupy, nie wiem, kupiłabym lodówkę i zrobiłabym zakupy, albo jadła tylko chleb z oliwą i zostałabym tam na jakieś <laughs> 2 tygodnie co najmniej. Bo podobno nawet jest cień pod jakimiś drzewami, także no po prostu tylko bo wody brakuje słodkiej.
No chyba, że mi się nie uda dojechać, no to jeszcze zobaczymy. Chciałam już kończyć nagrywanie, a właśnie zobaczyłam, że jest tutaj jakaś woda. Jestem ciekawa, czy jest dostępna, czy tylko tak wygląda, jakby miała być. Także stanę na chwilkę. Włączę wsteczny, wyjmę pasy. O, jeszcze silnik. Już tak się strasznie podnieciłam, że się zapomniałam włączyć silnik. Jak tam, Isek? Żyjesz? Psy zostają. No i zobaczmy, coś tu kapie. I teraz tak, zbyt dużo wody tu nie kapie, ale jeszcze mamy takie coś. Ja pierdzielę. Słodka woda, ale jaja. No to jakby to powiedzieć. Będę wracać tutaj po wodę. To jest już parę kilometrów, no, 4 kilometry krócej, nie? Także to jest rewelacja. Na mapie nie mam oznaczonego tego miejsca jako źródełka. Taki widok, proszę Państwa. Samochodzik się troszeczkę przybrudził. No to kurczę, rewelacja. Jadę dalej. Niesamowite jest to, że teraz patrzę na mapę, tą czeską, i co tu się pojawia? Drinking water. To jest właśnie w tym miejscu, w którym przed chwilą byłam. Tylko wcześniej nie było tego widać. Nie wiem, przy jakimś konkretnym powiększeniu mapy, jak ja oznaczałam i szukałam drinking water, to nie było tego, a tu widzę, że się pojawiło rzeczywiście, także no cóż, super. Wjechałam za zakręt i teraz wygląda to w ten sposób. Z przodu jest ta droga przede mną, którą mam pokonać, dosyć stromo. Oczywiście jak widzę teraz, to tego nie widać. Zawsze tego nie widać. Teraz wjeżdżamy pod górkę. Nie jest tak aż strasznie stromo, bo wjeżdżam na dwójce. Przy czym pamiętajcie, że ja mam Dacię z najsłabszym silnikiem. Także jak moja podjeżdża, znaczy, że każda, po prostu każda podjedzie. Ale niestety były momenty, w których musiałam podjeżdżać na jedynce. A bywa tak, że muszę <laughs> wjeżdżać na wstecznym.
Dobrze, dobrze, dojechałam do miejsca, w którym mapa mówi, że już dalej się nie da jechać. Ja widzę drogi, bo jestem na takim rozjeździe. Z przodu jest w ogóle jakiś dom, w którym napisane jest Selitsa House for Rent i jest numer telefonu. Także ewidentnie można sobie go tutaj mieszkać. A na mapie, jakby części rowerowej mapy jest, że muszę skręcić teraz ostro w prawo. Moment. Czy ja dobrze mówię? Tak, ostro w prawo. I jedziemy dalej mapą rowerową. Już nie samochodową, a rowerową. No nie wygląda na razie źle. Wygląda zupełnie tak jak poprzednia wersja. Więc spróbujemy. No jest trochę w gorszym stanie rzeczywiście, bo tutaj tych kamieni takich drobnych jest więcej. Jest na tyle szeroka, że w razie czego się wycofam, jak uznam, że się nie da przejechać, ale póki co w ogóle nie widzę problemu żadnego, żeby nie móc tędy przejechać. Patrzcie na te widoki i żywej duszy. To jest to, co ja kocham. Iska troszeczkę, troszeczkę wykończona tym upałem. Dobrze, jedziemy dalej. Tam jest z kolei piękny widok na taką <laughs> na Isę. Na Isę. Muszę wam powiedzieć, że dosyć ciężko się tak jedzie i trzyma kamerę, próbując jeszcze, zerkając co chwilę, czy widać to, co... To, co chciałabym, żeby było widoczne. A do tego mając świadomość, że obraz strasznie się trzęsie. Kurczę, trochę, bo droga się pogorszyła. Ale to tylko mam nadzieję, że na tym fragmencie takie dosyć ostre kamienie są, na które muszę zwracać uwagę, żeby opony nie przebić. Bo tego bym naprawdę tu nie chciała. Także no, przed nami widzę, że jest taki zjazd, wow, dosyć stromy będzie, ponieważ musimy zjechać tam. Tu mamy widok na wyspę.
Tam jest jakaś droga do budynku. No przepięknie, przepięknie, no patrzcie na to. Wydaje mi się, że ja będę musiała być gdzieś tam. Między tymi dwoma górkami jest jakaś droga i bardzo możliwe, że ja w tamtym kierunku idę, bo widzę na mapie, o, że ja tutaj muszę zawrócić. Dokładnie, ja teraz patrzę, widzicie? I dokładnie między tymi dwoma górami to będzie moja droga, ponieważ teraz patrzyłam w tym kierunku. No to będzie konkretnie, szczególnie, że tutaj widziałam takie konkretne zakręty. Na jedyneczce będę wjeżdżać, już to czuję, bo jest naprawdę, naprawdę, o, teraz ten widok jest cudowny. Kurczę, nie wiem, czy się zmieszczę, muszę się cofnąć. Nie wyrobię zakrętu, ale niesamowite. O, no tak ciasny zakręt, że musiałam po prostu się cofnąć, żeby go wyrobić. <laughs> Oj, patrzcie na to. I to jest moja droga. No z góry wygląda, jakby była zupełnie do samego końca lajcik, nie? No i patrzcie. Chciałabym tylko, żeby mi hamulce się nie zacięły. Raz niestety to zrobiły chyba w Czarnogórze, w górach. Po prostu mi się zacięły w hamulce, napompowały i musiałam ręcznym hamować. Wtedy się naprawdę zestresowałam, bo myślałam, że to już jest po hamulcach. Okazało się, że po prostu są... że się przegrzały czy coś tam i nie wiem, zacięły się, a później już nie było tego problemu. Natomiast no, przez moment było mi tak dziwnie, bo też byłam gdzieś w dzikich górach po prostu tym samochodem. Patrzcie na tą drogę. Niesamowite. No, myślę, że na tej plaży, na którą jadę, to jak będzie, nie wiem, jedna osoba, dwie, para jakaś, która sobie przyjedzie akurat teraz. Patrzcie, patrzcie, nade mną jest ptak. Nie wiem, czy to widać. Cień taki apelujący jakiś.
Taki cień w ogóle nade mną przeszedł. Możliwe, że on myśli, że ja zaraz tutaj zdechnę po prostu razem z psem z powodu braku wody i mnie zje. Dobrze, ostatnie metry, tak naprawdę 150 metrów. Kurczę, jest tu ktoś. No nie, nie wierzę po prostu. Nie wierzę. Jakim prawem w ogóle ktoś tu przyjechał? I to jeszcze stąd. Jeszcze się myje. No i ostatnie metry. Plaża jest po mojej prawej stronie. Jest rzeczywiście, jest totalnie kamienista. Same kamienie. No dobrze, ja chyba w takim razie wyjdę i zobaczę, jak ona wygląda. Bo na mapie widać, o, to już jest tyle. Tu jest ta plaża oznaczona, zaraz będzie koniec drogi. No i będziemy patrzeć. Iska też już jest ciekawa, co tam dalej będzie. Okej. Sprawdzamy. Dobra. Wychodzę. Moment, jak to zrobić, żeby... Jest człowiek. Już się mnie chyba nie spodziewał. Trudno, musi się pogodzić z tym, że jestem razem z nim teraz. Dobra, wyłączam się i idę się przywitać. A tam jest plaża i tam są ludzie. O kurczę, niesamowite. Dobra, wygląda to w ten sposób. Idę sobie obejrzeć, idę się przywitać. Nie dość to jeszcze tutaj są jacyś ludzie i w ogóle kamperują. Czyli nie będę jedyna. Mają nawet podobny stolik do mojego. Italii. Ale fajne miejsce sobie znaleźli. A ja? A gdzie jest dla mnie miejsce? Nie ma miejsca dla mnie. Kurczę. Ale rewelacja. Muszę powiedzieć, że rewelacja. No to jestem szczęśliwa.